Mister Chuckle Teeth, we all love you so. Stay with us forever and never let us go. Mister Chuckle Teeth, it's time to say farewell.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Loft, a to jest mój kolejny gameplay z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, aktualnie zmieniliśmy rezerwat i dzisiaj jesteśmy, to będzie taki pierwszy odcinek z nowego rezerwatu Yukon Valley na Alasce. Piękny krajobraz, no cały czas bym się na niego przyglądał, ale przecież nie przyjechaliśmy tutaj oglądać i podziwiać krajobraz, tylko na coś zapolować. Może nam się uda jakiegoś bizona preriowego upolować, może jakąś inną dziką zwierzynę, ale to za chwilę. Posłuchamy przez chwilę muzyki, takiej początkowej i jedziemy. Dobra, okej, skończyła się ta muzyczka. Mi się ona bardzo podoba. Super taki wstęp, jak odblokujemy jakąś nową, nowe właśnie schronisko. Tu jest troszeczkę inaczej, bo tutaj pogoda się zmienia dosłownie co pół godziny. Teraz jest pięknie, słoneczko, wszystko widać, a zaraz może być śnieżyca. Ale śnieg dość szybko topnieje, więc to nie problem. Tutaj do takich agresywnych zwierząt należą niedźwiedzie grizzly oraz bizony preriowe, które potrafią zaatakować. Tutaj misji nie będziemy wykonywać, bo tutaj już zostały przeze mnie wykonane większość. Będziemy po prostu tylko i wyłącznie polować.
Zobaczcie, jakie piękne lasy liściaste, Dolina Jukonu. Coś pięknego. Oświetlenie, grafika, drzewa, jeziorka. Zaraz, zaraz. Bizon preriowy. Okej, tam miałem jakieś, jakieś tropy od strażniczki rezerwatu, znaczy strażnika rezerwatu, od e, Jima Murraya, tylko jak widzicie, wszystkie misje zostały wykonane. Tu jest jego żona Sandy, Cindy, przepraszam. Tu są naprawdę głupie misje, no ciężko, o kurczę, ja tu gadu gadu, a mi bizon koło nosa przeszedł. Dobra, może spróbujemy go jakoś podejść. Tylko oczywiście pierwsze się trochę zakamufluję. Czyli użyję tego neutralizatora zapachu. Próbuję strzelać w kręgosłup. Serio? No... No nie wiem, jak ja go miałem zabić. Pięć pocisków z Magnuma Frontiera. I nic. On sobie idzie, biegnie dalej na lajcie. To jakby nigdy nic. No dobra, spróbujemy go nieco wytropić. Podejrzewam, że gdzieś tam za tymi drzewkami może już leżeć. Idziemy po żubra, tylko nie mówię tutaj o sklepowym żubrze, tylko o tym oto zwierzaczku, który nam uciekał. Zaraz, zaraz. Sklepowy pewnie łatwiej, łatwiejszy do upolowania. Nie wątpię. Tempo krwawienia małe. Wiecie co, jeżeli mi się skończy... A, już wiem, dlaczego tak jest. Może dlatego, że mamy inne pociski. No chociaż z drugiej strony są droższe, to powinny być lepsze. One mają znacznie większą penetrację, aniżeli... Zobaczcie, co my tam mamy. Aniżeli O, znienawidzone łosie. Jak ja nie, nie cierpię łosi. Bo zobaczcie, jakie mamy pociski do ekwipunek. Poczekajcie, do Magnuma Frontiera. Amu-, ammo. Czekajcie. Właśnie, te pociski mają znacznie lepszą penetrację, aniżeli ekspansję. No nie wiem, ale przecież jak mówię wcześniej, jeżeli są droższe, to powinny być lepsze, tak? No ale tak nie jest. Dobra, wiecie co, ja podejdę tam, bo tam coś się jeszcze odzywało. Najprawdopodobniej żubry. Nie cierpię polować na łosi, no wydają się czasem pancerne. Tu mamy dwie klepy, tak się mówi na samicę? Nie wiem, czy klepy. Ale mniejsza o to, tu mamy y, samca, a tu mamy kolejnego samca. Ten jest jakiś jeszcze niedoroś-, niewyrośnięty. Nastolatek najprawdopodobniej, a tu jest stary. Wiecie co, spróbujemy strzelić do tego tutaj łosia, tylko może zmienię lunetkę na chwilę. Na pięćdziesiątkę, żeby przymierzyć serce. Może się uda, bo jest ładnie ustawiony, albo tu gdzieś w kręgi. Poczekajcie. Kurde. No dupa. Dobra. Później je wytropię, tymczasem zobaczymy tego żubrzyka. A zobaczcie, jaki tam jest krajobraz. Jakieś czerwone kwiatki. Srebro, odpowiednia. No tutaj strzelałem kilka razy, czyli będziemy musieli wrócić do tych tańszej amunicji. Nie zawsze co droższe oznacza lepsze. Więc zaraz wrócimy do... Jak tylko nam się skończą naboje T cztery, to wracamy do starszej, e, przepraszam, do tańszej amunicji. Tutaj bizon preriowy biegnie. Jak na razie nie spotkałem się z agresją w stosunku do mnie, ale tam chyba widzę. To jest ten sam osobnik. Ładnie leży. Super. Chyba trafiłem go w serduszko. Wiecie co? Trochę tutaj muszę przebyć drogi, więc standardowo zaraz wracam. Dobra, już jestem prawie na pagórku, a raczej już jestem na pagórku. No piękne poroże, nie powiem. Super wygląda.
Ale bardzo łatwy, no ale okej, no złoto mamy upalowane. Ciało, lewe płuco, serce. Dlatego padł. Ale wiecie co? To będzie chyba inny. To będzie inny łoś. Bo tamten zaraz. Wydawało mi się, że też tam jest. Nie. Iluzja optyczna. Dobra, wiecie co? Idziemy tam, skąd właśnie oddawałem kilkanaście strzałów. Dobra, no więc tak, one pobiegły gdzieś do góry. To były chyba dwie samice i dwa samce. <clears throat> Tu mam właśnie trop krwi, ale krwawienie bardzo małe. No tak jak mówiłem wcześniej, bardzo trudno się poluje na łosie. Według mnie to są najtrudniejsze zwierzęta do ubicia. Poczekajcie, zaraz tutaj znajdziemy może jakąś zdobycz. Ale mam Magnuma Frontiera, który jest wprost stworzony właśnie do polowania na łosie. siedemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt, czyli health mu trochę spada. Nie za wiele, ale spada. O, wilki. Słyszycie? To wilki. Zobaczcie, a tam mamy chyba bizona. Odpoczywa. Niewielki okaz, ale odpoczywa. Wiecie co? A jeszcze momencik. Przejdę się tutaj i poszukam. Jeżeli co, nie znajdę ich w oddali, to po prostu oleję sprawę. Kurde, no sami widzicie, że... Nie wiem. A w lesie będzie bardzo ciężko znaleźć. A tu się zaczynają właśnie takie tereny z taką, z takimi czerwonymi trawami. Fajnie to wygląda, ale, ale słychać nas bardzo dobrze i ciężko się poluje. Wiecie co? Idę po tego żubra. Nie chce mi się szukać tych łosi, a tam co mamy? Zobaczcie, tam jest chyba ten karibu, czy jakoś tak. Karibu albo, albo renifer. Karibu.
Wiecie co? A co tam? Strzelimy do niego, tylko podejdę bliżej. Tylko może... A tam jest jeszcze ten żubr, tylko zobaczymy, może usłyszeć. Ale co tam? Strzelam, zobaczymy. A żubr? Żubr niewzruszony. Totalna wyjebka. Albo po prostu tak naprawdę nie słyszał. Ponoć jest też D L C z bronią pneumatyczną. Czyli komplet bardzo cichą. Nic nie słychać wystrzału, więc byłoby spoko polować na zwierzęta, które nie słyszą kompletnie oddanego strzału. Okej, chyba headshot. I chyba mnie atakuje. A ja mam pociski na króliki. Nie dobiegnie pewnie, bo dostał głowę. Ale też nie pomyślałem, że mogę stracić poroże. Dobra. Kurde. Ale cały ukrwawiony. No, wierzycie w to? Wow! Wściekł się. Spróbuję podejść do niego i się przywitać. Cześć. O kurczę. Stracił przytomność. Jezu. To właśnie są te śruty. Matko. Widzicie to? Masakra. Wiecie co? Chyba zmienię te inne naboje, bo czterdzieści sześć trafień. To jest po prostu grad małych śrucików. Zobaczcie, nieodpowiednia amunicja, uszkodzony nawon, narząd, trofeum, trudno, trafiono w organ nieżywotny. Chyba to był zły pomysł. No ale okej, mamy. To jest tylko gra, pamiętajcie o tym. Nie robimy krzywdy prawdziwej zwierzynie.
Pamiętajcie, to jest tylko gra, można tylko się tutaj tak pobawić. Ale zaraz, tutaj trafiliśmy, strzeliliśmy do karibu, który gdzieś tutaj był, w tym rejonie i pobiegł, o ile się nie mylę, gdzieś do góry. Tu są chyba jego tropy, tak. On się tutaj posilał. Ja sobie przeładuję. Traf, strzeliłem do niego w Solokhina. O, tutaj mamy pierwszą plamkę krwi. I idziemy dalej. Tylko nie pamiętam, nie zwróciłem uwagi, czy tam jak wyglądały te tropy, czy to były plama krwi yy, z krwawieniem małym, czy średnim, czy bardzo małym. Czekajcie, karibu jest tam jeszcze. No nie mówcie mi, że... Wiecie co? Słyszę coś. Nie, to tylko chyba słuchawki. Tutaj, tutaj jest strasznie dużo tropów. Tropy bizona preriowego. Poczekajcie, wiecie co? Ja muszę znaleźć trop tego karibu, bo już zgubiłem. Bo tutaj są trop bizonów preriowych. Poczekajcie chwileczkę. Niestety nie mogłem znaleźć y, tamtego karibu. Cudownie ozdrowiał najprawdopodobniej. A teraz idę po cichutku, po cichutku do łosia, który bardzo nawoł, nawołuje mnie już od minuty. I przepraszam was, moi drodzy, za mój głos. Jestem dość mocno przeziębiony i męczy mnie katar. Mam nadzieję, że szybko wrócę do pełni sił. Mamy tutaj samca. Spróbuję jakoś podejść i być może uda mi się go upolować. To się okaże, mam jeszcze dwie kulki. O kurde, a tam co? Jest łoś. Wiecie co? Czyżby to był jeden z tych, do których strzelałem na początku? Chyba tak. Mamy tutaj chyba samicę albo samca. Samca mamy tutaj. Tak jest. Nie najgorszy, ładny okaz. No i złotko. Ale poziom trudności bardzo łatwy. Ale nic to nic. Ale to nic, a nic, więc mamy upolowane. To się liczy.
Jest. Ostrzega, tu mamy samicę. Jest bardzo blisko, więc postaram się używać... Jeszcze raz. Postaram się używać sztucera bez lunety. Nie cierpię polować na łosie, no ale trudno. No i gdzie ona się udała? Nic jeszcze nie widać. Słyszę. Tu jest. Słyszę, jak idzie. Szła w moją stronę, teraz się zatrzymała. No i? Where are you? Łosi co? Nie, spierdzieliła. Na cholerę było się skradać. Aha. Zaraz, to może ona mi się skradała z tyłu. Tak. To był samiec. Oddałem jeden strzał i jeszcze pewnie pudło. Zaraz zobaczę. Nie. Nie spudłowałem. Trafiono w organ nieżywotny. Standard. Czyli spierdzielał. Będzie teraz przez pół rezerwatu. No i zobaczcie. Nie wiadomo, w którą stronę iść. Dobra, mam tutaj kolejny trop. Bardzo małe, no jasne. Standard. Tu, żeby ubić łosia, to trzeba mieć najprawdopodobniej armatę. Albo działo z czołgu. Są tak cholernie twarde, że po prostu no jest to czasem no niemożliwe.
I pomyśleć, że jak kupiłem tą grę, tą grę, to strzelałem z Rangera, czyli tej początkującej broni, którą mamy na początku. Jest ona darmowa. Amerykańska tam wersja sztucera. Wyobrażacie sobie? Polowałem na łosie. To dopiero było coś. No gdzie teraz? Wiecie co? Zaraz wracam. Dobra, szedłem jakieś chyba dwa kilometry, ale w końcu udało się go znaleźć. Mam, pan, mam cię, panie łosiu. Wiecie co? Myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu ten rezerwat. Dla mnie on jest, mi się on bardzo podoba. I w następnym odcinku będziemy zwiedzać te punkty, które zostały jeszcze nieodkryte i tereny, w których jeszcze nigdy nie byłem. Więc pójdziemy sobie tu, tu, tu i tu być może. I będziemy przy okazji polować. A tymczasem zobaczmy. Tam coś się odzywało. Ale to już będziemy szukać w następnym odcinku. Bizon preriowy. Dobra, myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!